Witam wszystkich na kolejnych wspaniałościach z nieba. Dzisiejszy podcast będzie skupiony wokół psalmu 51. Jest to psalm Dawidowy, napisany w okolicznościach bardzo dla Dawida nieprzyjemnych, bardzo przykrych. Jest to mianowicie psalm, który Dawid stworzył po tym, jak zgrzeszył z Batszebą, jak doprowadził do śmierci męża Batszeby, Uriasza. I możemy tutaj prześledzić sytuację człowieka, który jest świadomy swojego grzechu, wie, jak strasznie zawinił, wie, że te grzechy przede wszystkim były wymierzone przeciwko Bogu. I wiecie, grzech jest naprawdę poważną sprawą. Zobaczcie, Dawid jest niesamowitym człowiekiem. Wszyscy wiemy, że Dawid jest Bożego serca, wszyscy wiemy, że Dawid był niesamowitym wojownikiem, wspaniałym królem. Dawid nie przegrał żadnej bitwy, żadnej wojny. Wszystkie bitwy, które prowadził Dawid, były wygrane. No niesamowicie człowiek sukcesu, można powiedzieć, ale niestety to jedno wydarzenie, które się Dawidowi przytrafiło, rzuciło mocny cień na jego osobę i dzisiaj Dawid jest pamiętany właściwie tylko z dwóch wydarzeń, ze zwycięskiej potyczki z Goliatem i właśnie z upadku z Batszebą. Dzisiaj Dawida przede wszystkim pamiętamy w tych dwóch wydarzeniach. Nie pamiętamy o jego zwycięskich walkach, nie pamiętamy o jego wspaniałym 40-letnim królowaniu w Izraelu. Pamiętamy go tylko z tego pierwszego zwycięstwa i z tego nieszczęsnego upadku, więc zobacz, jak grzech może położyć się cieniem na całe twoje życie. Możesz przez całe życie być wspaniałym chrześcijaninem, oddanym Bogu, dokonującym wspaniałych Bożych dzieł, a jeden grzech, który ci się przytrafi, może położyć się cieniem na całą twoją służbę i może wręcz zniweczyć twoją służbę. Więc trzymajmy się z dala od nawet pozoru zła, bo ono może zniweczyć wspaniałe, dobre Boże dzieła, które dla ciebie Bóg zaplanował. Ale zobaczmy, jak tutaj Dawid zachowuje się właśnie w takich przykrych okolicznościach. Dawid mówi tak: zmiłuj się nade mną, Boże, stosownie do swojej łaski. W swojej wielkiej litości wymaż moje przestępstwa, obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z mego grzechu, gdyż jestem świadom swoich przestępstw. Mój grzech mam wciąż przed oczami. I tutaj mamy pierwszą wskazówkę. Otóż Dawid był świadomy swojego przestępstwa, swojego grzechu. On próbował ukrywać to, próbował jakoś się wyplątać z tego grzechu, próbował zataić ten grzech, ale ostatecznie przyszedł do niego prorok Natan, wyłożył mu prosto kawę na ławę. Dawid musiał się przyznać do tego i musiał zacząć pokutować. I jak Dawid pokutuje? Czytamy dalej. Przeciwko tobie samemu zgrzeszyłem. Popełniłem zło w twoich oczach. Słuszne jest twoje napomnienie, jesteś bez zarzutu w swoim sądzie. Rzeczywiście, urodziłem się w przewinieniu, grzesznym poczęła mnie matka. A dla ciebie milsza jest prawda, skryta na dnie duszy. Dlatego dałeś mi lekcję głębokiej mądrości. Dawid rozumie, że przede wszystkim zgrzeszył przeciwko Bogu. Z pewnością Dawid zgrzeszył przeciwko Uriaszowi. Z pewnością zgrzeszył przeciwko Batszebie. Z pewnością zgrzeszył przeciwko całemu swojemu ludowi, który mu ufał, który brał z niego przykład, który był wpatrzony w Dawida jak w obrazek. Dawid przeciwko wszystkim tym ludziom zgrzeszył, ale Dawid ma przede wszystkim świadomość, że zgrzeszył przeciwko Bogu. To była najboleśniejsza dla niego świadomość, że zgrzeszył przeciwko Bogu, którego tak kochał przez całe życie, tak czcił, tak wielbił i przeciwko temu Bogu zgrzeszył. I to musi być dla nas również wskazówką, że to, że grzeszysz przeciwko człowiekowi, ma mniejszą wagę niż to, że grzeszysz przeciwko samemu Bogu. To przeciwko niemu jest wymierzony twój grzech. To przeciwko jego sprawiedliwości ty popełniasz występek. I to musisz wiedzieć. Czytamy dalej. Pokrop mnie hizopem, a będę oczyszczony. Obmyj mnie, a stanę się bielszy niż śnieg. Spraw, bym usłyszał radość i wesele. Niech ożyją kości, które tak skruszyłeś. Zasłoń swoje oblicze przed moimi grzechami i wymaż wszystkie me winy. Najgorsze, co może się nam przytrafić jako chrześcijanom, to żeby Bóg odwrócił od nas swój wzrok. Bóg nas nie odrzuci. Jeżeli nas zbawił, to nas nigdy nie odrzuci. Ale gdyby tak chociaż na chwilę Bóg cofnął swoją rękę z nad naszego życia, cofnął swoje błogosławieństwo i bylibyśmy zrozpaczeni. Tak wiele zawdzięczamy Bogu. Każdy nasz dzień jest wypełniony Jego błogosławieństwem, Jego pomocą, Jego radą, Jego przychylnością. Gdyby z powodu naszej głupoty, naszej niepowściągliwości, naszego nierozsądnego działania Bóg musiał choć na chwilę odwrócić od nas swój wzrok, choć na chwilę cofnąć swoje błogosławieństwo, bylibyśmy zrozpaczeni tym stanem.
Dawid tutaj woła, aby Bóg go oczyścił. On wie, że nie jest w stanie oczyścić je sam. On wie, że nie jest w stanie w żaden sposób Bogu zrewanżować się za zło, które popełnił. Prosi Boga o oczyszczenie. Prosi Boga o przywrócenie mu radości i wesela. Czytamy tutaj: niech ożyją kości, które skruszyłeś. Skruszone kości, skruszony duch to jest właściwa postawa w takim momencie. Dopóki jesteś człowiekiem, który usprawiedliwia swoje postępowanie, usprawiedliwia swój grzech, który szuka winnych wszędzie, tylko nie w sobie samym, to tak naprawdę nie masz Bożego serca. Jesteś daleki od Bożych standardów. Dawid rozumie, że to w jego sercu jest problem, że to jego kości zostały skruszone i to jego wina musi być wymazana. Czytam dalej. Czyste serce stwórz we mnie, o Boże, prawość ducha odnów w moim wnętrzu. Nie wypędzaj mnie sprzed Twego oblicza i nie odbieraj mi swego Ducha Świętego. Przywróć mi radość z Twojego wybawienia, wesprzyj na nowo duchem żarliwości. Czyste serce stwórz we mnie, o Boże. To jest pragnienie Dawida. Wiecie, najczęściej chrześcijanie mają problem ze swoim sercem. Czasami Bóg musi w bolesny sposób pokazać nam, ile zła jeszcze gdzieś tam tkwi w naszych sercach i jak bardzo powinniśmy pragnąć oczyszczenia serca. Ludzie różnie reagują, kiedy im się zwraca uwagę na stan ich serca. Niektórzy się denerwują i obrażają i trzaskają drzwiami, nie chcą słyszeć, że mają jakiś problem. Inni przejmują się, ale niewiele. Niby to akceptują, że jest jakiś problem, ale nie znajduje w ich postawie jakiejś żarliwości, jakiegoś błagania Boga o zmianę. Niby to zgadzają się z tym, że jest jakiś problem, ale nie widać, żeby bardzo chcieli uwolnienia od tego problemu, żeby bardzo chcieli się oczyścić. Natomiast tutaj widzimy człowieka, który jest zdruzgotany przez to, co zrobił i błaga Boga, by stworzył w nim czyste serce. Dawid boi się, żeby Bóg nie odbierał mu swego ducha. My wiemy, że Duch Boży, który w nas mieszka, zamieszkał w nas na stałe, ale Biblia przestrzega nas przed zasmucaniem Bożego Ducha, którym jesteśmy zapieczętowani. To znaczy, że możesz postępować w sposób niegodny, który będzie zasmucał Ducha Bożego. Jest to straszna rzeczywistość, kiedy Duch Święty w tobie jest zasmucony z powodu twojego upartego charakteru, z powodu braku chęci do jakiejkolwiek zmiany, do oczyszczenia serca. Zasmucasz wtedy Ducha Świętego, kiedy nie chcesz zrobić porządku w swoim sercu, kiedy nie błagasz Boga o ratunek.
Przywróć mi radość z Twojego wybawienia. Wesprzyj na nowo duchem żarliwości. Słowo Boże mówi, że smutek, który jest od Boga, trwa krótko i przynosi dobre rezultaty i nikt go potem nie żałuje. Czasami to dobrze, że zostałeś zasmucony. Czasami to dobrze, że Bóg objawił ci stan twojego serca i mogłeś zapłakać nad sobą i zacząć błagać Boga o zmianę, o ratunek. Tak naprawdę potem przychodzi wielka radość. Potem Bóg przywraca ci radość z wybawienia. Kiedy doświadczasz na własnej skórze, jak niesamowita jest Boża łaska, jak daleko posunięte jest Jego przebaczenie, jak gotowy jest podnieść cię i wybaczyć ci wszystko, ale kiedy widzi twój autentyczny żal, kiedy widzi twoje błaganie o zmianę serca, o czyste serce. W innym przypadku będziesz się tylko wycierał Bożą łaską. Będziesz ją stosował jak taki listek figowy dla swojego grzesznego i upartego serca. Więc tego nie rób. I zobaczcie potem, natychmiast Dawid zaczyna modlić się w ten sposób. Przestępców będę uczył twoich dróg. Niech grzesznicy nawrócą się do ciebie. Zobaczcie, po takiej bolesnej lekcji, którą przeżył, po takim właściwej skrusze, właściwej pokucie, Dawid natychmiast ma ochotę uczyć przestępców Bożych dróg. Wydawałoby się to absurdalne. Jak to? Przestępca? Człowiek, który ma krew Uriasza na rękach i cudzołóstwo z jego żoną, będzie uczył przestępców Bożych dróg? To chyba ostatnia osoba, która powinna się za to brać. Owszem, z ludzkiego punktu widzenia Dawid w tym momencie jest ostatnim, który powinien się za to brać. Ale kiedy prawdziwie pokutujesz i kiedy przeżyjesz prawdziwe przebaczenie i kiedy Bóg przywróci ci prawość serca, przywróci ci radość z wybawienia i wesprze duchem ochoczym, to będziesz to robił i to będzie autentyczne i nie będzie w tym fałszu. Dawid musiał przeżyć takie doświadczenie, musiał przeżyć taką pokutę i przeżył takie odnowienie swojego serca, co natychmiast zaowocowało pragnieniem, aby uczyć przestępców Bożych dróg. Zobaczcie, jak odmienna reakcja od wielu chrześcijan, którzy po takim upadku w grzech całkowicie pochłania ich taka żałość, takie rozpamiętywanie, taki smutek, który w końcu przeradza się w jakąś depresję.
Nie ma w nich w ogóle życia. To znaczy, że nie podjęli właściwej pokuty, nie podjęli właściwej skruchy. To znaczy, że nie przepracowali tej pokuty tak, jak należało. Jeśli w efekcie mamy chrześcijanina przygnębionego, rozpamiętującego swoje złe czyny, to znaczy, że coś poszło nie tak, że nie zadziałało coś tak, jak powinno. Dawid pisze dalej: wybaw mnie od winy za przelanie krwi, Boże, Boże mojego zbawienia, a mój język z radością rozsławi Twą sprawiedliwość. Panie, otwórz moje usta, niech me wargi głoszą Twą chwałę, bo nie znajdujesz przyjemności w ofierze, całopalenie, choćbym chciał Ci je złożyć, nie zechcesz. Ofiarą miłą Bogu jest duch pełen skruchy. Sercem skruszonym, przejętym własnym stanem nie pogardzisz, o Boże. Tak, to jest właśnie klucz do właściwej pokuty. Sercem skruszonym, przejętym własnym stanem nie pogardzisz, o Boże. To jest właściwa postawa. Nie ukrywaj przed Bogiem stanu swojego serca, ale wylej swoje serce przed Nim. Powiedz Mu, jaki naprawdę jesteś. Błagaj Go o zmianę twojego serca, a twój język z radością będzie wysławiał Jego sprawiedliwość. Tego ci życzę z całego serca. Jeżeli jesteś w takim stanie, jeżeli to słowo jest dla ciebie, to nie zatrzymuj się w tym miejscu. Naśladuj w tym Dawida, któremu również przydarzyło się taka poważna wpadka, która niestety położyła się cieniem na jego historii, ale najważniejsze, że nie położyła się cieniem na jego relacji z Bogiem. Tego ci życzę z całego serca. Amen.